Cześć, mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Nie nacieszyliśmy się długo suchym dniem, raptem pół dnia. Proszę, dołożyli nam nowe paczkomaty. Paczkomaty są fajne, bo wysyłają powiadomienie na komórkę i mają jakąś aplikację zbliżeniową, już zaczynają działać, czyli jak się zbliża do bankom-, paczkomatu, to otwiera, otwiera sam odpowiednią skrzynkę. Ciekawostką jest, że zaczynają powoli wprowadzać opłaty za paczkomaty, czyli jak paczka jest nieodebrana więcej niż cztery godziny, no to kasują jednego juana. Także bardzo fajnie się pojawił stream a, zarobkowy dla tych firm. Patrzcie, jaka tutaj fajna. Tu jest wysepka w środku tego jeziorka, które mam u siebie na osiedlu. To jeziorko się ciągnie dookoła. A w środku jest taka fajna wysepka ogrodzona. I w środku jest anta-, altanka. Ta altanka w środku jest zarośnięta po uszy. Tam już nie można wejść, bo tam nikt nigdy nie spędza czasu. A tutaj jest jakiś przekaźnik elektryczny, też ładnie obsadzony. Ta altanka w głębi jest wciąż otwarta. Czasami widuję emerytów pijących sobie herbatkę albo oglądających cykady wzajemnie. A pogoda taka nastraja do spania. Prawdę mówiąc dzisiaj, a chyba zebrało się zmęczenie z całego tygodnia. Spałem do dziesiątej rano. Cudowne uczucie, szczególnie jeszcze w takim deszczu plaskającym na zewnątrz o parapety. E, ciekawostka, wciąż tutaj mają parapety, także słychać parapetowy deszcz. E, cudowne, cudowne wrażenie wstawać rano właśnie do takiego lekko szumiącego deszczu. Z powodu tego deszczu a dużo cykad, e, wyginęło, bo nie mogą się rozmnażać, bo one potrzebują gorąca, także chyba pewien, e, pewien proces, e, przynajmniej pierwszy proces, e, rozwoju tych cykad, e, nie udał im się. Czyli trzeba będzie czekać na drugą część upałów, aż cykady znowu wrócą do życia. Pytałem się znajomej, ona jest biologiem tutaj, pracuje na uniwersytecie. Znana jest, e, kurczę, jak się nazywa ta nauka o owadach? Zapomniałem. Motylologia, nie, etymologia, entymologia, coś takiego. No i ona właśnie opowiadała mi, w windzie spotkaliśmy się, młoda dziewczyna, dwadzieścia siedem lat, ale jakiś ekspert na miarę światową, bo jak nie było wirusa, to po całym świecie latała. I właśnie mówiła, że ten proces, e, rozwoju cykad został zakłócony przez przedłużone deszcze i te larwy z, e, z braku ciepła, bo dla nich to jest zimno teraz.
Niestety umierają. Mgła, do tego deszcz. Bardzo przyjemnie sobie rano iść. No i dużego ruchu nie ma. Ludzie nie pracują nadgodzin, no bo jak? Nie ma zamówień z U S A, nie ma zamówień z Europy. Także jest spokój na ulicach. Jak już mówiłem wcześniej, uciszyło się przez to, że stosowano y, separację podczas wirusa oraz dystans społeczny. Y, jakoś weszło im to w nawyk i lokalsi przestali być nadmiernie głośni, co zmieniło całkowicie jakość życia w Chinach. Przyznam, że przyjechałem pierwszy raz jedenaście lat temu. Właściwie pierwszy raz to byłem w dwa tysiące trzecim roku. E, szokował mnie wrzask na ulicach Pekinu i Hongkongu. Bardzo głośno. A teraz to jest praktycznie całkowicie się zmieniło. <laughs> Miejmy nadzieję, że tak zostanie, bo Chiny są naprawdę urocze, jak jest cicho. Dzisiaj całkiem spokojny dzień. Parę przeglądów do biura. Urządzamy biuro dla nowej spółki, notabene polskiej. Także jest co robić i będziemy dalej kontynuować tutaj e, pracę. O, jeszcze jedna ciekawostka. Pojawiły się ostatnio na ulicach e, automaty, które mierzą ilość spalin. E, nie widzę go tutaj, ale wcześniej przed moją klatką jest jeden. E, mierzą spaliny i pokazują, wyświetlają, wyświetlają jakość spalin. Jeśli są jakieś problemy, nie wiem, jak oni to sprawdzają, to dostaje się na WeChacie wezwanie na sprawdzenie poziomu spalin. To jest coś ciekawego, bo do pewnego czasu Chiny nie miały, nie, nie miały systemu wyziewów, a teraz zmieniło się to i kontrolują to, co uważam, że bardzo dobra sprawa, szczególnie przy tak e, zanieczyszczonym powietrzu, jak tutaj czasami bywa. Po drugiej stronie to osiedle, przejdę, zostało wykupione przez państwo. W ogóle znajomy tutaj ma budynek po drugiej stronie, więc państwo to wykupiło, będą wyburzać, czyli coś będą, widzicie, wybudowany jest płot i będą to właśnie wyburzać. Ciekawe, co wybudują. Prawdopodobnie jakiś następny korpowieżowiec, co nam zmasakruje sytuację parkingów całkowicie na osiedlu. Z tego, co znajomy opowiadał, to bardzo sowicie i bardzo hojnie im wynagrodzili wymuszenie, wymuszenie przeprowadzki. Dali im nową lokalizację, dali im nową a, przestrzeń oraz a, wypłacili im sowito, sowite odszkodowanie.
Fajnie, że podczas wirusa mieli tutaj dużo na osiedlu wolnego czasu, więc nam odmalowali parkany, poprawili prąd, podłączyli z powrotem prąd, żeby, nie wiem, czy to zwierzaki, czy żeby ludzie nie wchodzili. No, dbają o bezpieczeństwo. Ale patrzcie na tą zieleń. Niesamowita, nieprawdaż? Szczególnie przy tym deszczu. No kurczę, to jest czegoś takiego nie widziałem. Nawet myślałem, że Connecticut ma najbardziej soczystą zieleń. No niestety, w porównaniu z Suzhou przegrywa. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia. Mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od jedenastu lat.